Nadszedł czas, aby nawet dzieci zaczęły modlić się o pokój. To fragment kolejnego pilnego objawienia siostry z Nordestiny, który budzi wiele niepokoju, ponieważ po raz pierwszy nasze dzieci są wezwane do modlitwy. Nie możemy zapominać, że zaledwie kilka dni temu Matka Boża poprosiła w Medjugorju, abyśmy odprawili nowennę w intencji pokoju. Pokój jest często wspominany w objawieniach, snach i wizjach. Co nas czeka w przyszłości? Proszę, obejrzyj dzisiejszy film do końca, ponieważ pokażę Ci, jaka była przerażająca wizja, którą otrzymała siostra z północnego wschodu, dlaczego wspomniano o dzieciach i jaką modlitwę należy odmawiać. Żyjemy w burzliwych czasach, a wiadomości, które codziennie do nas docierają, wydają się coraz bardziej przerażające. Wojny, pandemie, klęski żywiołowe, kryzysy gospodarcze. Odczucie, że coś znacznie większego i bardziej niszczycielskiego ma się wydarzyć, jest namacalne. Są dni, kiedy budzę się z niepokojem w piersi, zastanawiając się, co przyniesie jutro. I nie jestem w tym sam. Rozmawiając z przyjaciółmi i rodziną, zauważam, że wielu podziela to samo uczucie niepokoju. Niektórzy mówią, że jesteśmy na krawędzi nowej wojny światowej. Konflikty na całym świecie nieustannie rosną, a napięcia między narodami tylko się zwiększają. Pamiętam opowieści moich dziadków o II wojnie światowej i o tym, jak niepewne było wtedy życie. Dziś wydaje się, że przeżywamy ten koszmar na nowo, ale w jeszcze bardziej przerażającej skali, z bronią i technologiami, których nasi przodkowie nigdy nie mogli sobie wyobrazić. Życie w świecie, w którym w każdej chwili może wybuchnąć konflikt, niszcząc całe miasta i pochłaniając tysiące istnień, nie jest jednym z najlepszych uczuć, jakie kiedykolwiek czułem. Niestety, to jest rzeczywistość, której wielu się dzisiaj obawia. Nie tylko wojna nas przeraża. Widzimy niszczenie środowiska, zmiany klimatyczne powodujące katastrofy naturalne z alarmującą częstotliwością, a społeczeństwo, coraz bardziej podzielone, wydaje się iść drogą ku chaosowi bez powrotu. Zastanawiam się, co możemy zrobić w obliczu tego wszystkiego. Jak możemy znaleźć nadzieję w środku takiej ciemności? Przypominam sobie rozmowy z moją babcią, kobietą o niezachwianej wierze, która zawsze mówiła, że w najtrudniejszych momentach modlitwa jest naszą największą bronią. Kiedy świat wydaje się rozpadać, mówiła, to modlitwa trzyma nas na nogach. Ostatnio Lucas Gelasio, odpowiedzialny za dzielenie się wizjami i ostrzeżeniami siostry Nordesty, ujawnił kolejną przerażającą wizję, którą siostra z Brazylii otrzymała od naszego Pana Jezusa. To boskie objawienie zostało nam dane, aby obudzić naszą świadomość i naszą wiarę. Zwróć uwagę na przerażającą wizję otrzymaną przez siostrę Nordestyny.
Noc 9 lipca była bardzo trudna dla siostry Nordestyny. Zakończyła swoje modlitwy i położyła się spać, kiedy zaczęła mieć wizję smutnych scen. Oprócz obrazu słyszała również dźwięk tego, co jej było objawione. Pokazano jej miejsca w płomieniach, eksplozje, zniszczone miasta i ludzi biegających, krzyczących w rozpaczy i płaczących. Następnie miała wizję dzieci w ich domach, z matkami obok, uczących je modlitwy o pokój. Widziała dzieci modlące się. Wiele z nich, zbyt małych, by zrozumieć, co mówią, po prostu powtarzało słowa swoich matek. Ten obraz głęboko ją poruszył. Usłyszała swojego anioła stróża mówiącego: niech dzieci proszą o pokój. Nauczcie je modlić się o pokój na świecie. Po tym anioł zaczął powtarzać z mocnym i pilnym tonem: modlitwa, post i pokuta, wezwij ich. Pilność wyrażona przez anioła rozdzierała serce zakonnicy, która nie mogła już zasnąć. Zaczęła odmawiać różaniec, a w pewnym momencie głos anioła przestał powtarzać polecenie. Przesłanie anioła jest jasne. Musimy pilnie nauczyć nasze dzieci modlić się o pokój na świecie. Jeśli modlitwa dzieci porusza serca tych, którzy je słyszą, Bóg, który jest najkochającym z ojców, poruszy się jeszcze bardziej. I tak zakończyła się wizja zakonnicy. Pewnie zastanawiasz się, czy jest jakaś szczególna modlitwa, którą dzieci powinny odmawiać? Tak, według przesłania Matki Bożej od Świętego Krzyża, dzieci powinny odmawiać 5 Zdrowaś Maryjo. Przed rozpoczęciem modlitwy ważne jest, aby ofiarowały ją za pokój na świecie. Inną łatwą, krótką i doskonałą modlitwą dla dzieci jest koronka łez. Moi bracia, Bóg wybrał słabych i małych tego świata, aby zawstydzić mocnych. Żyjemy w czasach, gdy duchowość wydaje się być w zaniku. Ludzie są coraz bardziej oderwani od swojej wiary, szukając odpowiedzi w miejscach, które tylko przynoszą więcej wątpliwości i niepokoju. Możliwość nowego światowego konfliktu, kryzysy, z którymi codziennie się borykamy, i poczucie, że stoimy na krawędzi upadku, to rzeczywistości, których nie możemy ignorować. Jednak jest nadzieja. Wizja siostry z północy przypomina nam o sile modlitwy i znaczeniu uczenia naszych dzieci modlitwy o pokój. Jeśli modlitwa dzieci może poruszyć serce tego, kto je słyszy, wyobraź sobie, jaki wpływ może mieć na Boga, który jest najkochającym z ojców. Jest to wezwanie do działania, pilny apel, abyśmy wszyscy zwrócili nasze serca ku modlitwie, postowi i pokucie. Na zakończenie tego momentu refleksji zapraszam Cię, abyś dołączył do mnie w gorliwej modlitwie o pokój na świecie. Zjednoczmy się w wierze, szukając miłosierdzia i ochrony Boga dla nas wszystkich.
Wszechmogący Boże, pośród tylu trudności i niepewności zwracamy się do Ciebie w poszukiwaniu pokoju i nadziei. Nadszedł czas, aby nawet dzieci modliły się o pokój. Spójrz z miłosierdziem na nasz świat, tak naznaczony cierpieniem i wojną. Naucz nas żyć w harmonii, cenić życie i dążyć do pokoju w każdym momencie. Prosimy szczególnie za dzieci, które są przyszłością naszej ludzkości. Niech dorastają w świecie pokoju, z dala od cieni wojny i zniszczenia. Niech ich serca zawsze prowadzi Twoje światło i Twoja miłość. Panie, obdarz nas łaską, abyśmy byli narzędziami Twojego pokoju. Pomóż nam przemieniać strach w odwagę, rozpacz w wiarę, a nienawiść w miłość. Żyjemy w czasach, gdy duchowość wydaje się być w zaniku. Ludzie są coraz bardziej oderwani od swojej wiary, szukając odpowiedzi w miejscach, które tylko przynoszą więcej wątpliwości i niepokoju. Możliwość nowego światowego konfliktu, kryzysy, z którymi codziennie się borykamy i poczucie, że stoimy na krawędzi upadku, to rzeczywistości, których nie możemy ignorować. Jednak jest nadzieja. Wizja siostry z północy przypomina nam o sile modlitwy i znaczeniu uczenia naszych dzieci modlitwy o pokój. Nasza Pani, Matko nas wszystkich, wstawiaj się za nami u Twego Syna. Naucz nas modlić się tak, jak nas nauczyłaś i dążyć do pokoju w naszych sercach i na świecie. Niech dzieci uczą się od najmłodszych lat wartości wiary i gorącej modlitwy, wiedząc, że ich modlitwy są słyszane przez Ciebie, najukochańszego z ojców. Panie, spójrz na nas i prowadź nasze kroki, abyśmy mogli znaleźć pokój pośród chaosu. Amen. Zjednoczmy się w wierze, szukając miłosierdzia i ochrony Boga dla nas wszystkich. To bardzo ważne, abyśmy wszyscy umocnili naszą wiarę. Aby kontynuować tę podróż wiary, zapraszam Cię do obejrzenia naszego nowego kanału Bohaterowie Wiary. Znajdziesz tam inspirujące historie o życiu świętych i świętych katolickich, które nauczą Cię, jak odważnie i z nadzieją podążać drogą wiary. Kliknij na wideo, które pojawia się na Twoim ekranie i zapisz się na ten nowy kanał. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli zbudować wspólnotę wiernych zjednoczoną w dążeniu do zbawienia. Do zobaczenia tam.